Cześć robaczki, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w pierwszym odcinku u mnie na kanale z nowej serii z Minecrafta. E, dlaczego znowu Minecraft i dlaczego <laughs> znowu nowa seria? Tak to wygląda, że, że no wygląda. E, generalnie, e, jeśli chodzi o One Blocka, oglądalność tego One Blocka była nijaka. Mógłbym to ciągnąć, ale generalnie powiem tak, że ten One Block po pewnym czasie mi się znudził, też tych modów było za dużo, e, a generalnie w czystego Minecrafta z chęcią, z chęcią, z chęcią bym sobie pograł, to mówię tak szczerze z ręką na sercu, więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy sobie tryb jednoosobowy, to możemy sobie usunąć, tak jest. E, I tak, stwórz nowy świat, nazwijmy tutaj sobie to Selvo Seria. Selvo Seria, żebym wiedział, o co chodzi. Na kody, jeśli się włączę, to zezwalać na polecenia ze względu na minimapkę, która się pojawi później. Mm, ziarno generatora świata. I tutaj mam dylemat. Mm, chyba będzie Adam lubi placki. <laughs> Lubi placki. Ze względu na to, że ja tu mam te... Nazywam się Adam, ale chociaż w sumie to pewnie wiecie, e, więc Adam lubi placki może być. <laughs> I zacznijmy sobie stwórz nowy świat. Ostatnio powiem wam szczerze, że to takie tworzenie świata e, poszło szybciutko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Mam nadzieję, że tutaj wszystko nam się ładnie, ładnie, ładnie nagrywa, bez żadnych enkodowań, bez niczego, e, bo wróciłem do, do e, O B S a. Dzień dobry. Hello. Hello. Musi się nastawić to z powrotem na działanie. Generalnie zapierdziela, że tak to nazwę. Dobra. To musimy zejść na dół teraz, żeby się też generalnie nie zabić. Oła. I tak mnie uderzyło. E, Teksturki mam od Napa. Chyba te same co ma Madzia. Tak szczerze mówiąc. Chyba tak. Chyba tak. Generalnie podobają mi się, ładnie wyglądają, więc, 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 sobie, więc sobie je wziąłem. Mm, dobra. No co, trzeba zacząć od ścięcia drzewa, więc no lecimy, zaczynamy, pędzimy, biegniemy, że tak to nazwę. Mm, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Generalnie jestem trochę bardziej e, przygotowany względem i serii i wszystkiego. Mm, już mam trochę więcej pomysłów, jak to wszystko ugrać, co i jak, nie wiecie, ta pierwsza seria, która gdzieś tam się pojawiła, nie byłem za bardzo, e, za bardzo przekonany do tej serii, chociaż się jeszcze zastanawiam, czy ja sobie nie zwiększę po prostu, wiecie co, czekajcie, ustawienia, ustawienia graficzne, wielkość interfejsu na czwórkę.
Tak, na czwóreczkę. To powinno być ok. Tak, tak, zdecydowanie powinno być ok. Mi się taka podoba. Zróbmy sobie patyczki. Nie wiem, czemu patyczki są takie w normalnej tej... Hmm, dziwne. No ale no dobra. Yy, craftinga, proszę bardzo. Zróbmy sobie siekierkę. Odetniemy sobie trochę więcej drzewa. Pozabijamy sobie e, też niektóre ze zwierzaczków. Mm. Tak, oczywiście już to jest nagrywanko na nowym komputerku, że tak to nazwę, więc tutaj jakościowo powinno być o wiele lepiej. E, o, siema, krowa. Nie, o, już myślałem, że mi zniknie. No ale dobra. E, ale widzę, że będę musiał i tak sobie tutaj te tekstury chyba z Faithfulem połączyć, bo nie wszystko mi tutaj się ładnie, e, ładnie łączy, więc mam nadzieję, że teksturki jak sobie połączę z Faithfulem, to będzie mi to fajnie tutaj działać. Zobaczymy, przekonamy się. Mm. Względem ustawień graficznych Minecrafta to chyba wygląda to tak. Wygląda to tak, więc chyba w miarę ok. Nie znam się. Em, e, a względem całego komputera to wygląda to tak. R X sześć tysięcy sześćset e, i tu mamy e, A M D Ryzenka e, pięć trzy tysiące sześćset, więc jest, jest good, jest good, jest good. Mm, dobra, czyli czekajcie, to mamy. Mm, dobra, no to co? No to idziemy na zwiady. Jakieś tam drzewo mamy, e, jakieś tam e, żarło mamy. Zobaczmy, co nam tutaj ciekawego się jeszcze posporzy. Delfinki są, o jak przyjemnie, przyjemnie. Tylko się nie pamiętam, w którą się, w którą się stronę odrodziłem, więc to będziemy musieli sobie jeszcze zobaczyć. Mm, ale dobra, pędzim, lecim. Mamy jeszcze świnki. Świnki też by można było sobie zaciupać, będzie więcej żarełka. Dzień dobry. Mamy pieska, ale nie mam kości. O, jest zombie. O, już nie ma zombie. <laughs> Wzięło się zombieczkowi, e, zdechło. Jakąś e, tą, mm, jeśli chodzi o miniaturkę z Minecrafta, postaram się jakąś ładną tutaj wymodzić. Działa to fantastycznie, że tak to na razie nazwę. Widzicie, ja sobie biegnę, świat jest zrenderowany, tu żadnych, żadnych problemów nie ma. Procek sobie na spokojnie daje radę. Widzę też owieczki, fantastycznie, będzie na łóżko. Nie umrzemy od razu. Dobra, hyc, hyc. Halo? No czekaj, bo jeszcze jedno potrzebuję. O, żeś padła od razu. <laughs> Szybko poszło. Czemu ta biała wełna wygląda jak szara? A bo to przez te teksturki, dobra. Dobra. Mhm. Nie, będę musiał sobie jeszcze tutaj Faithfula dorzucić. Mam nadzieję, że to mi się nie pokłóci ze sobą za bardzo, bo nie powinno. Nie powinno. Dzień dobry. Czy my coś tutaj gdzieś tam, coś tam mamy? Chyba nie. Chyba nie. No ale no dobra. Pędzim, lecim. Myślałem, że to jest wiocha, ale nie.
E, bez, no poszukamy sobie jakiegoś miejsca, nie? Poszukamy sobie jakiegoś miejsca, jesteśmy na wersji Minecrafta jeden dwadzieścia kropka cztery. E, na jeden dwadzieścia jeden się przeniesiemy, jak nam, e, ser-, jak nam się oczywiście, e, pojawi ta wersja jeden dwadzieścia jeden. Mhm. Tak, a to pewnie już zaraz, bo już czwóreczkę mamy, to pewnie zaraz dwadzieścia jeden nam wyskoczy. E, czy ktoś się musi tutaj tak na, na, naprawdę tak na korytarzu rzucać? Ktoś się u mnie rzuca na korytarzu i to nie jestem ja. <laughs> Przeskoczę tu? Tak coś sądziłem, że tu nie przeskoczę. Mhm. Dobra, tak coś sądziłem, że tu nie przeskoczę, tu przeskoczę. Przeskoczę? Przeskoczę, tak. Dobra, tu mamy jakąś fajną polankę. My sobie tu możemy mm, generalnie wejść, zobaczyć, co nam tutaj dają. Poszliśmy prawie przed siebie. Zobaczymy. Mm, stwierdziłem, że tak, nawet jeśli gdzieś tutaj nie znajdziemy żadnej... E, o wilku mowa. <laughs> Żadnej wioski chciałem powiedzieć. E, to oczywiście gdzieś tam się... Mm, gdzieś tam się tak czysto teoretycznie gdzieś tam się, e, wiecie, w jakimś tutaj o w lesie ewentualnie. Bo właśnie chciałem w, w tej serii niż w tej pierwszej, bo zawsze, w, zawsze gdzieś tam, wiecie, e, jakby to powiedzieć, na żywca, gdzieś tam na pustym terenie i w ogóle, a tutaj w lesie bym się schował, wszędzie bym się podoprowadzał. Tu jest dużo w sumie miejsca, fajnie to wygląda, mm, więc generalnie, generalnie, czemu by nie? Fajnie to wygląda. No już w sumie mówiłem. Dzień dobry. Coś tutaj ważycie? Nic nie ważycie. No myślałem, że jakiś bimberek albo coś. No tu nic. Mm, pusto. <laughs> No. E, więc, e, więc tak, tu mamy e, dziadków, siema dziadki, siema kotecki. Będą kotecki na później. Tutaj oczywiście mamy dziurwę, bo jakby inaczej. O, cześć, dzień dobry, co pan ma? Przeszycie. Pana zostawię, bo pan mi się kurde przyda. Pan mi się kurde przyda. Tak szczerze mówiąc, przyda mi się pan. Mała ta wiocha jest. Tak szczerze mówiąc mała, ale mamy pana od tego. Powinno być tu dwóch panów. O, czemu nie, nie trafiłem? Powinno być tu dwóch panów, bo mamy dwa T T. Yy, dwa T. Jak to się nazywa? No, zapomniałem. Yy, dwa... Mm, no te do czytania, wiecie. No, pulpity. O, o. Adaś, Adaś sobie przypomniał. O, mamy kowala. Dobry, co my tu mamy? Spodenki, chlebek, szmaragdzik. Fantastycznie. Skrzynkę sobie ją wezmę. E, Okej. Czy coś tu jeszcze może mamy? Czy to już będzie wszystko? Chyba to już będzie wszystko. Napiszcie mi w komentarzu, czy, czy, czy ten, czy rzucać tą minimapkę, czy nie. Ja bym rzucił. Ja bym generalnie rzucił, czemu by nie. Ym, przeszkadzać nie będzie, a ja jestem osobą, która gdzieś tam mm, za bardzo y, nie ten teges y, w... No, jak to się mówi? Ja tam za bardzo nie ogarniam.
W kierunki <laughs> i zapamiętać też nie potrafię. Z tego co widzę, niby druga wioska powinna być w tamtą stronę. E, jak to do nocy tu wygląda? Zbliża nam się noc. Mm, więc w sumie moglibyśmy się też postarać iść w tamtą stronę. W sumie, tu byliśmy. Chociaż się zastanawiam, czy się nie przespać. Czekajcie. Mm, czekajcie, bo się zapultałem. Zaraz się ogarniemy, co ja chciałem tutaj zrobić. E, tak. Mm. Czysto teoretycznie zbiorę sobie to, bo z tego można chlebcio sobie zrobić, więc fajnie. Musiałbym też dostać się trochę kobla. Dostać się po trochę kobla gdzieś pod ziemię, żeby sobie zrobić przykładowo mm, ten, żeby zrobić sobie przykładowo jakieś już y, kamienne rzeczy, bo tutaj nic takiego nie widzę, ale coś zaraz znajdziemy i chciałbym też przepalić sobie. Dobra, proszę umrzeć. Tutaj spodnie zakładamy. O, skończyła mi się siekierka właśnie w tym momencie. Mamy skórkę, fajnie. Skórka się jak najbardziej przyda. Tu jest kotecek. Mm, dajcie mi craftinga. Zaraz noc będzie, nie? Tak, to sobie od razu łóżko walniemy. Czemu by nie? Niech sobie będzie. Mm. Pomysłu na nazwę serii jeszcze nie mam. Coś będę kminił. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Yy, zrobię sobie łopatę. Yy, no i tak muszę zrobić kilofa, i tak muszę zrobić kilofa, bo bez tego to ani rusz. Niestety. E, odcinek oczywiście Zanik Lighta też się już dla was e, nagrał, że tak to nazwę. No już się nagrał chyba nawet. Nie pamiętam, czy no, no wcześniej, bo tutaj Minecrafta mieliśmy na poniedziałek zawsze. E, wracamy do starego, do starej e, rozpiski filmów. E, z tym tutaj się nie, oczywiście nie będę gdzieś tam e, rozwodził. Zostajemy przy starej, e, przy starej tej, przy starej rozpisce filmów. E, a teraz e, przez to, że gdzieś ten Minecraft lepiej mi chodzi na takim normalnym świecie, wiecie, z Optifine'em, z tym wszystkim, e, to oczywiście możemy sobie seryjkę taką pierdzielnąć ze zwykłego Minecrafta, czemu by nie? Mm, to tak, jeszcze ta, oczywiście ta seria wchodzi nam za One Blocka. Jeśli ktoś jest zawiedziony, to sorry, no ale wolę, żeby mi było wygodniej, niż miałbym zaczynać całego One Blocka od początku. Ym, tak, idziemy sobie jeszcze pokopać trochę, póki jeszcze nocy takiej nie ma, żebyśmy mogli sobie zrobić na spokojnie cały kamienny secik już, żeby był. Żeby był. I pójdziemy dalej na przygodę. Odcineczka mamy, kochani, dwanaście minutek. To nie jest tak źle, to jest jeszcze mało. Mm, więc tak, ja mam dzisiaj akurat wolne, więc korzystam z tego, że kompek działa, że wszystko działa perfekcyjnie i że mogę dla was nagrać, bo w sumie powiem wam szczerze, że ma mamy chyba niecałe dwa tygodnie przerwy. Mm, I stęskniłem się za tym pierdzieleniem do komputera, <laughs> więc, yy, więc, więc generalnie trzeba, trzeba. Cztery patyczki, więc już tak, na pewno zrobimy sobie miecyk i na pewno zrobimy sobie siekierkę.
Od razu. I tutaj e, przepalimy sobie tymi narzędzioma e, mięsko i ja idę spać. Słodkich snów. Te postępy też bym chciał zrobić. Tak się zastanawiam, czy robić te postępy, czy ich nie robić. Możecie mi napisać. E, z chęcią, z chęcią, z chęcią się dowiem. E, dodajmy tego kilofika. Tu jeszcze możemy sobie chlebki ogarnąć. Mm, szesnaście, osiem, siedemnaście, tak. I tutaj dziewięć chyba możemy jakoś podzielić. O, proszę bardzo, jak perfekcyjnie chlebki sobie zjemy, więc smacznego. Bo żebym zgłodniał ja troszeczkę. Mm, dobra, to mam ogarnięte. Tu nam się mięso przepala, ale nam się skończyło to do przepalania. Możemy tym przepalać? Nie. A dechami możemy przepalać? O, czekajcie. Deskami chyba możemy przepalać. Możemy deskami przepalać. Dobra, to niech to się przepala. E, oczywiście z tym to my poczekamy. Tak, tak, tak i tak. Więc tu mamy good. To zgniłe mięso mi jest w sumie niepotrzebne. E, ja sobie oczywiście tutaj to wszystko gdzieś tam w miarę poukładam. E, emeraldzik. Fajnie, że mamy szmaragda. Super. E, więc to gdzieś tam jest good. Dobra, to mamy. Czy ja bym chciał jeszcze kobla sobie pokopać? Na razie mamy jedenaście, powinno starczyć. Piecyk mamy. Sprzęty mamy, drewno mamy, żarcie mamy, więc jest y, alright. Mm, dwa się przepaliły, dobra, na razie to możemy. Piecyk. Crafting poproszę, to chowamy, łóżeczko, hyc. I lecimy e, dalej, mm, bez zbędnego przedłużania. Tutaj e, musimy gdzieś tam pamiętać, że tą wioseczkę mamy. E, pójdziemy sobie tam dalej, najwyżej się e, cofnę. Chociaż tak jak mówiłem, ja nie wiem, czy ja chcę się cofać. E, zobaczymy, czy, czy nie będziemy mieli jakiegoś lepszego e, miejsca gdzieś tutaj, wiecie, po drodze. Bo to w sumie nigdy nie wiadomo. Siódła nie ma, więc konia nie oswajam, bo to troszeczkę, wiecie, bez sensu by było w tym momencie. Gdzie ich zabiję, bo ja potrzebuję skórkę. Tylko nie wiem, czy skórki nie mamy przy zabijaniu z siekierką. Nie, dobra. Mm, pam, pam. I też się zastanawiam, bardzo, bardzo, bardzo się zastanawiam nad shaderami, ale yy, to jest taka kwestia, że ja nie jestem jakoś za bardzo przyzwyczajony do shaderów. Mi tam Minecraft wygląda fajnie bez. Mm, a też póki on gdzieś tam sprawnie działa, to ja też nie chcę, yy, wiecie, go katować. Mm, to, to jest dla mnie takie trochę bez sensu, nie? Yy, póki działa, działa fajnie. O, mamy węgiel, fajnie. <laughs> Póki działa, działa fajnie, mamy węgiel, więc jest fajnie. E, dobra, węgielek sobie oczywiście skopię, bo węgielek mi się chociaż nie wiem, czy ja go skopię. Dobra, nie będę pływać, bo to bez sensu. Chociaż tutaj, no tutaj też nie. Dobra, przejdziemy sobie górą. Mam nadzieję, że się nie zabiję, bo wiecie, znając mnie i moje szczęście, to pewnie umrę. E, ale no.
Kurde, a to co to jest? Przepraszam bardzo. Przejść się tu nie da. Zrobić się tutaj nic nie da. Tam się coś jara. Może to portal, ewentualnie pewnie lawa. Znając nasze szczęście. Yy, dobra. Czy ja tędy jakoś przejdę? Tędy przejdę. No oczywiście, że lawa i się wszystko jara. Ała, ale nie ja! Nie ja. Jezus Maria, czemu zawsze mnie wszystko bije? Kiedy ja nie chcę, to mnie wszystko bije. Bez sensu. Dobra, jeszcze głodny nie jestem, więc masz rien, machen sobie. Mhm. Tutaj kolejna lawa? Co tej lawy tyle na zewnątrz? Boże święty, portal byście mogli dać, a nie lawę, bo tam fajne rzeczki. O, sadzonkę mamy. Posadzić drzewo, zbudować dom, spłodzić syna, czy jakoś tak to było, nie? <laughs> Nie pamiętam. A w sumie, no. Eee, nieważne. Mm, więc tak. Maszerien machen. Tam, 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 tam. Dobra, i jeszcze jedna seria wam się szykuje. Oczywiście pierw to ja muszę skończyć yy, The Life is Strange True Colors. <laughs> Prawie się wygadałem, jaką ja, jaką ja serię chcę zrobić. Minecraft będzie taką e, serią bardzo, e, bardzo taką, o, mam portal, chcę i mam. E, będzie taką serią bardzo, jakby to powiedzieć, mm, pogadankową. Oczywiście będzie się tutaj trochę działo, coś tam jakieś budowle będą, coś będzie, ale będzie stricte pogadankową serią. E, I mamy wiochę. No kurde, fantastycznie. Mamy dużo lasu, portal, który gdzieś tam możemy sobie oczywiście na przyszłość y, użyć. Wiocha. Fantastico. Zaraz zobaczymy, jakiej wielkości ta wiocha jest. Tylko ja oczywiście chcę tutaj się pod skrzynkę dostać. Y? Ała. Czy ona może być skitrana? Zaraz zobaczymy, czy może być skitrana. Oczywiście gdzieś tutaj powinna być, jeśli, jeśli w ogóle będzie, nie? Nie, tu już mamy ten. Czyżby to był portal bez skrzynki? Nie, no już jest skrzynka jest. Chyba że ona gdzieś tutaj jest, a ja jej nie widzę. Ona gdzieś z zewnątrz stoi. No nie ma. Czy sobie tutaj rozkopię, zobaczę, może gdzieś tutaj będzie? Nie ma nigdzie. Czyli co, portal bez skrzyneczki by mi się zrobił, tak? Chociaż, wiecie co, ja sobie tak go rozkopię potem. Ała. No nie ma. No patrzcie, no nie ma. A mnie oszukali.
No nie ma. Wzięli mnie kradzieje, oszukali. No dobra, no nie ma skrzynki, to nie ma. Mówi się trudno. Ja to sobie potem rozkopię, bo mi się to generalnie przyda. Jak tu jest, kurde, ładnie. Widzę tutaj domek w tym lesie, albo nawet na tej wysepce, gdzie jest portal. I musiałbym go naprawiać, tylko wiecie, mostek sobie tutaj pierdzielnąć do wiochy, albo coś by było. Ha, chyba, chyba mamy, chyba mamy. Czekajcie, sobie obrócę monitor drugi, ten, na którym nagrywam, żeby czas lepiej widzieć. dziewiętnaście minutek. Yy, więc jest, jest good, jest good. Jeszcze w ogóle yy, pochwalę wam się, mm, bo muszę, <laughs> nie no, żartuję, ale pochwalić się mogę. Yy, generalnie, mm, no nie, no tam musi być skrzynka. Ja to rozkopię po odcinku. E, generalnie zakupiłem sobie też oczywiście nowe okularki, więc w ogóle Ultra H D, osiem K i pięć G. <laughs> Wszystko naraz. Wiecie, o co chodzi. E, I powiem wam, jak tu jest dużo ładnych rzeczków. Dwa kościoły. O Boże, co wy jesteście religijni, ja pierdzielę. A żeby... Ma. O, ten pan mi się przyda, tutaj ten pan chyba raczej nie, ale nie pamiętam. Dzień dobry, co pan ma? Za glinę się pan sprzedajesz i dajesz pan emeraldy. Glina, glina ma pan tu? Ma pan tu gliny, da mi pan emeraldy. Ile tej gliny? szesnaście, proszę bardzo, daj pan emeralda. Dziękuję. O, ale okazja, super. I dziesięć tej kostki. Na razie tego nie chcę, zobaczymy, co tu dalej mają ciekawego. Kotecki też są. O, proszę bardzo, chlebusie, jabłuszko, ziemnioki. Biorę, skrzynkę też wezmę. Daj ta skrzynkę. Dobra. O, tu będzie jeszcze jedna skrzyneczka. Dzień dobry. Albo nie, tu nie będzie. Co pan masz? A pan jest głupi. No okej, pan jest głupi, to panu nie przeszkadzam. Fajnie to tutaj wygląda, powiem wam szczerze. Pan też jest głupi? No oczywiście, że pan też jest głupi. No tylko tak... Hmm. Powiem wam szczerze, albo to ja mam pecha do wiosek. E, też tak może być. Kolejną mi pokazuje tam, ale tam to już e, w następnym odcinku. Nie będziemy się aż tak... E, to aż tak daleko sięgać. Mm. Jeszcze tam widzę domki. Nie wiem, czy to jest ten, koło którego, no to jest ten, koło którego przychodziliśmy. Tak, to są te, koło których przychodziliśmy. Dobra, to tak to tu wygląda. Ja bym się w sumie w tym lesie mógł nawet, kurde, zamieszkać, domek jakiś zbudować. Chociaż się zastanawiam, czy jak blisko tej wiochy, czy jednak tam przy portalu, czy gdzieś tu. Tu jest fajna górka. Domek można było fajnie wkomponować w tą górkę.
No, czemu by nie? Dobra, to tutaj się, uwaga, osadzamy się. Mamy, mamy miejsce na dom. Fajnie. Ja oczywiście sobie gdzieś to tam wszystko ogarnę czasem. Mamy podwójną skrzyneczkę, więc też fantastycznie. Wszystko do skrzyneczki. Zobaczymy, czy to miejsce będzie jakkolwiek e, zdatne i fajne. Powinno być, zobaczymy. Tylko kurde, będę musiał ten domek trochę dalej oddalić, żeby oni mi nie, się nie skapywali i nie szli mi tu do mnie spać. Mm, chociaż ich jest chyba mało z tego, co widzę, więc powinno być ok. Mm, jeszcze tak, to tutaj, to tutaj. Wiecie co, ja sobie ewentualnie ten render distance jeszcze tak zmienię na dwanaście i tutaj też na dwanaście. Pewnie mi teraz przerenderuje wszystko, oczywiście, ale jest o wiele, ja-, jest wiele wygodniej, więc widzimy więcej. Więc to też jest fajnie, nie jest tak zamazane. Mm, dobra, e, ja się z wami będę, kochani, żegnał. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym już niedługo. Trzymajcie się, no i pa pa.